Joshua blessings upon me. And send me fi tell you my story. Joshua blessings upon me. And that's how I made to give him the glory. I'm delighted. Jah know say my passion ignited. Got the music me excited. I'm coming like a potion. Mm-hmm. Blessings all for my life and my thank God for the journey, the earnings, and just for the plus. Yeah. And gratitude is a must. Yeah, me see blessings fall from my right hand. But I toast for the friends we take off every load. One time, they sit down in a class and we board then only said the road and me go on with the road. Toast. Yeah.
Cześć, ja jestem Klaudia i w dzisiejszym filmiku chciałam opowiedzieć Wam, jak wyglądał mój Open Day dla Emirates na stanowisko stewardessy. Wydarzenie miało miejsce w Warszawie, w hotelu, w którym mogliście zobaczyć już w moim poprzednim filmiku. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. Tutaj um, podzielę się z Wami linkiem. Generalnie na Open Day e, przyjechała setka osób. Malutkim procentem były osoby z zagranicy. Również było kilku chłopaków. E, wszyscy byli elegancko ubrani. Zostaliśmy przywitani przez panią rekruterkę, zaproszeni na salę, w której e, została puszczona prezentacja, e, żeby dowiedzieć się tak w, tak w skrócie, jak wygląda życie w Dubaju, jak wygląda praca stewardesy. Również dla każdego przydzielony został numerek. Ogólnie cały proces rekrutacji był podzielony na kilka etapów. I pierwszym etapem e, było mierzenie. Mierzenie, ponieważ jednym z wymogów e, pracy jako stewardessa dla Emirates jest wzrost minimum metr sześćdziesiąt oraz musimy być w stanie dosięgnąć dwustu dwunastu centymetrów. I niestety już na tym etapie kilka osób musiało odejść. Kolejnym etapem była praca w grupach. Rekruterka każdej z grup wręczyła e, obrazek z kilkoma pytaniami do niego. My grupowo po prostu musieliśmy odpowiedzieć na te pytania. Zostaliśmy też wezwani na środek i każda z osób musiała e, opowiedzieć, dlaczego akurat wybraliśmy e, taką odpowiedź, a, a nie inną, oraz również e, przedstawić się wszystkim. Po tym zadaniu zostaliśmy wyproszeni z sali i po kilku minutach e, rekruterka wezwała e, wybrane numerki i niestety tych, których nie wyczytała, odpadły. Kolejnym etapem była również praca zespołowa. Zostaliśmy na nowo dobrani w grupy. Również dostaliśmy obrazek, tylko tym razem mieliśmy wybrać lidera grupy, który przedstawi naszą odpowiedź dołączoną do obrazka. Więc akurat w mojej grupie wybraliśmy jednego chłopaka, żeby, żeby nas reprezentował. Niemniej musieliśmy wszyscy wystąpić przed, przed drugą grupą oraz panią rekruterką. No i nasz kolega bardzo ładnie wszystko opisał. Niemniej rekruterka zaczęła y, zadawać pytania, czy, czy ktoś nie chciałby czegoś dodać do tego, co właśnie przedstawił nasz y, lider. No i zaczęła się taka trochę y, przepychanka, bo każdy chciał jednak y, coś dodać, żeby po prostu się zaprezentować i pokazać, że jednak też uczestniczy, um, uczestniczy w tym zadaniu, um, ponieważ już jak zobaczyliśmy, że um, kilka osób poodpadało przy pierwszym zadaniu, każdy miał motywację, żeby iść do przodu i zajść jak najdalej. W ogóle moja grupa była wspaniała, ja coś tam od siebie na koniec też dodałam, grupa się ze mną zgodziła i też po tym zadaniu zostaliśmy poproszeni o opuszczenie sali i znowu rekruterka ogłosiła te numerki, które zostają i niestety już większość osób musiała odpaść. Po tym etapie już niestety pojawiły się łzy w oczach niektórych, którzy, właśnie, którzy odpadli i naprawdę jeżeli ktokolwiek z tej grupy, w ogóle z tego wydarzenia, w którym <clears throat> ja uczestniczyłam, no naprawdę jest mi z tego powodu przykro, którym się nie udało, ale naprawdę moim zdaniem we wszystkich był ogromny potencjał i naprawdę ym, mam nadzieję, że zaaplikujecie jeszcze raz i mocno, mocno trzymam za Was kciuki. Już kolejnym etapem był test z języka angielskiego, który rozwiązywaliśmy na naszych telefonach. Musieliśmy zalogować się <clears throat> do egzaminu, który został przesłany nam na maila. Generalnie nie było takiej opcji, żeby Coś tam sobie ściągnąć, ponieważ mieliśmy dosłownie dziesięć sekund na wybranie poprawnej odpowiedzi. Było to po prostu zdanie, w którym była luka, cztery y, odpowiedzi pod nim i trzeba było zaznaczyć y, z tego jedną. I z tego, co pamiętam, było trzydzieści pytań i chyba można było zrobić dwa błędy, o ile dobrze pamiętam. No i niestety też kilka osób poległo przy tym zadaniu, które automatycznie zostały zdyskwalifikowane. Po tym teście została nas już, z tego co pamiętam, chyba siedem osób, dokładnie siedem dziewczyn i doszło już do tej finałowej rozmowy o pracę z rekruterką twarzą w twarz. Ja jako że byłam osobą dojezdną, ponieważ na rekrutację przyjechałam z Gdańska, dostałam możliwość przejścia tej rozmowy jako pierwsza. Na samym początku rozmowy dostałam kartkę z tekstem, który musiałam przeczytać na głos, po czym rekruterka zabrała mi tę kartkę i zapytała się, o czym właśnie przeczytałam, żeby sprawdzić, czy czytam ze zrozumieniem. Po tym rekruterka przestudiowała moje C V i zadała mi trzy pytania. I pierwszym z nim było, jak poradziłam sobie w stresującej sytuacji. Oczywiście chodziło o sytuację z pracy, żeby sprawdzić moje doświadczenie w pracy z klientem właśnie w tej sytuacji. Drugim pytaniem była sytuacja, w której uszczęśliwiłam klienta, a trzecim pytaniem było opowiedzenie o moim doświadczeniu w pracy z osobami z zagranicy. Generalnie ta rozmowa zajęła około pół godziny, ponieważ ja dosyć obszernie odpowiadałam na te pytania. I to w zasadzie byłoby na tyle. Dostałam informację, że odpowiedź zwrotną powinnam dostać w ciągu dwóch tygodni. Natomiast już kolejnego dnia o godzinie siódmej rano dostałam telefon z Dubaju, że zostałam wybrana właśnie i zapraszają mnie już do pracy i dali mi po prostu czas trzech dni na spakowanie się. Więc A jeszcze taki miałam problem, że ja w ogóle nie mieszkałam w Polsce, ponieważ mieszkałam w Anglii. O tym też mogę Wam opowiedzieć w innym filmiku, jeżeli jesteście ciekawi. Generalnie ten telefon był ogromnym zaskoczeniem, ale też szczęściem. Myślę, że ogromną szansą, zmianą stylu życia, możliwością doświadczenia czegoś nowego, możliwość rozwoju. Aktualnie znajduję się w Dubaju. Rozpoczęłam mój dwumiesięczny kurs, który właśnie przygotowuje mnie do tego stanowiska i po dwóch miesiącach zacznę już latać. Okres próbny tutaj będzie trwał sześć miesięcy, więc jeżeli jesteście ciekawi, to na bieżąco postaram się informować Was, jak przebiega kurs, jak się tutaj żyje, pracuje i jeśli, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam Was do sekcji komentarzy, zadawajcie tam, na pewno postaram się odpowiedzieć na każdy z nich. Dziękuję ślicznie za oglądanie i zapraszam na mojego Instagrama oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z każdym filmikiem. Pozdrawiam!